Po rannym spacerku zjedliśmy śniadanko, nawet i dwa. Czas, żeby się oficjalnie przywitać i powiedzieć, dlaczego tu jestem i po co tu jestem i po co mi ten kanał na YouTube. Generalnie sama oglądam YouTube'a i dość długo myślałam o tym, żeby założyć swój własny kanał, żeby podzielić się własnymi doświadczeniami, własnymi przemyśleniami, własnymi pasjami. Być może ktoś znajdzie inspirację na fajne, zdrowe przepisy, na treningi, na to, jak spędzać aktywnie czas z rodziną, na jakieś fajne kierunki na wakacje, na książki.
Więc ja korzystam często oglądając YouTube'a innych dziewczyn, więc mam nadzieję, że ktoś zainteresuje się moimi inspiracjami i moimi poradami. Jestem mamą, jestem żoną, jestem mamcią tej białej kulki, która była rano ze mną na spacerku. Jestem osobą, która prowadzi zdrowy styl życia, kocham sport. Kończyłam A W F w Gdańsku, więc sport jest dużą częścią mojego życia. Nie wyobrażam sobie nic nie robić. Chociaż w tej chwili <laughs> zostały mi tylko i wyłącznie spacery i aż spacery, ponieważ jestem w drugiej ciąży, ale o tym zaraz. Jestem osobą, która lubi kreatywnie spędzać czas. Lubię tworzyć różne rzeczy hand made. Mam taką cudowną maszynę Cricut, która stoi obok mnie, więc pewnie często pojawi się również na kanale. Dużą częścią mojego życia jest też bycie mamą, macierzyństwo i uwielbiam pisać krótkie opowiadania dla dzieci, tworzyć jakieś materiały edukacyjne, więc kilka się tworzy. Mam nadzieję, że będziecie mogli z nich skorzystać i za jakiś czas je zobaczyć. Ale ten kanał powstaje też dlatego, że kilka lat temu obiecałam sobie, że jeśli poradzę sobie z zaburzeniami odżywiania i wróci mi miesiączka, a tym bardziej jeśli uda mi się ciężką pracą, dobrym treningiem, dobrą dietą, uporządkowaniem świata wokół mnie, uporządkowaniem swojej głowy, ponownie zajść w ciążę, pomimo mojego wieku, bo skończyłam już czterdzieści lat, to muszę koniecznie i chcę pomóc innym kobietom naturalnie zajść w ciążę. I może nie jestem lekarzem, bardziej chodzi o to, żeby podzielić się tym, co zrobiłam i jak to zrobiłam, że naturalnie potrafiłam pomimo czterdziestu lat zajść w ciążę. Myślę, że po drugiej stronie jest wiele kobiet, które może i ma dwadzieścia pięć lat, może ma i trzydzieści pięć, a może ma i osiemnaście, stara się zajść w ciążę naturalnie i nie idzie. Więc mam nadzieję, że jakieś moje mniejsze czy większe porady pomogą. A że jakiś tydzień temu pojawiły się pewne problemy zdrowotne przy mojej drugiej ciąży, co wymagało ode mnie y, przerwania pracy i pójścia na zwolnienie. Tym bardziej zyskałam więcej czasu i uznałam, że to jest ten moment, że to jest ten moment, żeby zacząć. Nie ukrywam, że od tygodnia już jestem w domu, ale pierwszy tydzień wręcz przespałam. Naprawdę potrzebowałam uzupełnić deficyt snu. Dziś mamy wtorek, czuję się dużo lepiej. Wtorek, osiemnastego marca. Czuję się dużo lepiej, wczoraj uzyskałam więcej sił, nie było drzemek w ciągu dnia, więc daje mi to już duży taki punkt odniesienia, że jest lepiej. Yy, więc dlatego tu jestem. Mam nadzieję, że polubicie mój kanał, że lubicie art and craft, uwielbiacie z dziećmi kleić różne rzeczy, uwielbiacie z dziećmi uzupełniać różne zadania logiczne, matematyczne, uwielbiacie zdrowo gotować, może potrzebujecie jakichś porad dotyczących treningów. Mam nadzieję, że się spodobam, a raczej mój kanał się spodoba. Cóż mogę jeszcze sobie powiedzieć? Kończyłam A W F, pochodzę z Trójmiasta, od dziewięciu lat mieszkam w Anglii, jak mogliście zobaczyć na przebitkach przy porannym spacerze. Tak, poranki w Anglii jeszcze są mroźne, chociaż teraz pięknie świeci słońce. Myślę, że czas wybrać się na dłuższy spacerek z moją belką, która chociaż smacznie śpi i z pewnością nie będzie zbyt zainteresowana wyjściem na spacerek, no ale mus to mus. Cóż jeszcze, za jakieś dwa trzy tygodnie czekają nas też, czekają nas też fajne dwa wyjazdy, więc mam nadzieję, że będziecie z nimi razem ze mną. Jeden będzie to przyjemne, ciepłe kraje, drugi będzie to do mojego rodzinnego Gdańska, gdzie z pewnością zamierzam zrobić spore zakupy i wysłać sobie do Anglii paczkę. Pewnie przez najbliższe miesiące dużym tematem poruszanym na kanale będzie również generalnie ciąża i macierzyństwo, bo jestem już prawie w połowie. Nie zakupiłam jeszcze nic prócz, prócz łóżka, więc czekają nas gigantyczne zakupy. Eee, szczerze mówiąc, jestem w czarnej, jeśli chodzi o modele wózków. Jestem w ciąży po dość długiej przerwie. Moja córka będzie miała w kwietniu czternaście lat, więc przeżywam tą ciążę jak na nowo i przyznam szczerze, że Ta ciąża jest mimo wszystko zupełnie inna, nie tylko dlatego, że po dużej, długiej przerwie, ale jest to też ciąża, którą, w której jestem w Anglii. Są tu inne, jak to powiedzieć, inaczej wygląda cały proces mm, związany ze spotkaniami z lekarzami. Też osoba, która jest ponad, y, pacjentką ponad czterdzieści lat, ma inną opiekę, ma trochę więcej tych spotkań. Mm, więc może kogoś interesuje, jak wygląda opieka zdrowotna N H S w ciąży w Anglii. Mm. Także jeśli macie jakieś pytania dotyczące zaburzeń odżywiania, jak zajść w ciążę pomimo czterdziestu lat, naturalnie zajść w ciążę, jeśli macie jakieś pytania dotyczące życia w Anglii, zdrowego odżywiania, bycia mamą nastolatki i generalnie, jeśli to, co mówię, <laughs> przypada Wam do gustu i zostaniecie tu ze mną, zostaniecie tu ze mną, muszę to powiedzieć, muszę to powiedzieć na swoim kanale też, kciuk w górę, subskrybujcie ten kanał. Yy, I co? Ja zaraz się wybieram na spacer z moją białą kulką, przy czym jeszcze za chwilę zobaczycie krótki filmik, który nagrałam przed tym, ponieważ odebrałam ostatnio kilka paczek, a wiosna to cudowny czas, żeby lepiej zacząć o siebie dbać i pomyśleć o lepszym pielęgnacji na włosy, na paznokcie, na cerę, zwłaszcza że niedługo będę młodą mamą, trzeba się odmłodzić o przynajmniej jakieś pięć albo i najlepiej dziesięć lat. Czemu nie? dziesięć byłoby super. Tu trochę, tu trochę. Nie żartuję, słuchajcie, yy, może polubicie któryś z moich kosmetyków. Rano były też przebitki rzeczy, które używam. Kurczę, patrzę się w drugą stronę w ogóle, ja jestem nieprzyzwyczajona. Tu mam się patrzeć. Poprawię się, obiecuję. Wracając do kosmetyków, będzie kilka nowych, które kupiłam. Przebitki były rano, to co rano używam. A tak jeszcze z ciekawości, kurczę, patrzcie tu. Tak z ciekawości chciałam Wam powiedzieć, że stoicie na pustym kubku po kawie opartym o butelkę wody.
Początki YouTube'a. Pozdrawiam Was, kochani. Zobaczcie jeszcze, co kupiłam i do usłyszenia. Muszę Was wyłączyć.
Dobrze, ostatnio zamówiłam sporo rzeczy, bo niektóre kosmetyki mi się pokończyły. Jest tych paczek troszeczkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, więc otworzymy sobie je razem. Przyznam szczerze, już sama nie pamiętam, co w nich jest. Ok, krem do stóp, bo już mi się kończy. Neutrogena, lubię tą firmę. Naprawdę dobrze nawilża, więc będziemy testować. Top to hybryd, bo robię sobie sama w domu. Córce też robię, więc skończył się. Dlatego sama nie mogłam sobie pomalować paznokci. A niedługo nasze dwa wyjazdy, więc paznokcie muszą być piękne. Kolejna paczuszka. Pięknie zapakowana, bezpiecznie. Okej. Tonik The Ordinary. Uwielbiam go. Był jednym z kosmetyków, który naprawdę pomógł mi w walce z moimi przebarwieniami. A naprawdę, przebarwienia miałam po ciąży. Bardzo, bardzo duże i bardzo, bardzo widoczne. Także jeśli byście chcieli poznać moją historię, jak nad nimi pracowałam, co zrobiłam, żeby się ich pozbyć, to piszcie. Ale ten jest świetny. The Ordinary Tonic. Ok, jeszcze dwie paczuszki. Ta zapakowana też w bezpieczny sposób. Naprawdę już nie pamiętam, co to tu jest.
Kolejny kosmetyk z The Ordinary. Bardzo je lubię. Bodajże w czasie pandemii, jak trwał COVID, dużo szukałam informacji na temat fajnych kosmetyków, które mają dobre działanie na przebarwienia. I to jest ten peeling, bardzo taki znany, czerwony. Jest naprawdę świetny, The Ordinary. Kolejny produkt, mam ich trochę w domu, także naprawdę polecam. I ostatnia rzecz. A, wiem już, już pamiętam. Kolejny kosmetyk, bez którego nie mogłabym funkcjonować. Do niedawna miałam dwa w domu. Jeden w łazience z wanną, drugi w łazience z prysznicem. Ale obecnie jestem w ciąży i mam zakaz kąpieli w wannie, więc jeden jak najbardziej starczy. Żel, żel do mycia twarzy La Roche-Posay. Niebieski z pompką dziesięć na dziesięć. No i to mamy kilka nowych produktów. Wiosna się zbliża. Można zacząć jeszcze lepiej o siebie zadbać.
To znowu ja, tak na szybciutko, taki szybki update, co się będzie działo przez najbliższe dni. Więc na pewno będę robiła mm, zawieszki do kluczy, jako małe gifty dla rodzinki z Polski na święta wielkanocne. Także handmade i będę robiła swoje własne kartki wielkanocne. Będę robiła naturalny zakwas do chleba, bo uwielbiam piec pieczywo. I to będzie moje trzecie podejście do zakwasu. Poprzednie chyba było jakieś trzy lata temu, więc się nie poddaję. To trzech razy sztuka. Wybieram się z, na kręgle z drużyną piłkarską mojego męża, więc może jakieś przebitki pokażę. Dziś mamy spotkanie z mężem dla rodziców w szkole córki. Jeśli chodzi o wybór przedmiotów do dziesiątej, jedenastej klasy, z czego będzie pisała egzamin G C S E. Dzisiaj muszę założyć zamówienie z Sheina dla córki, bo koniecznie musi mieć nowe ciuchy na wyjazd na wakacje. No i w czwartek mamy U S G w szpitalu, więc zobaczymy. To dość ważne U S G dwudziestego tygodnia, więc wszystko będzie mierzone, sprawdzane.
I myślę, że czas wybrać się na pierwsze zakupy. Myślę, że będzie to Primark. I zobaczymy, co w Primarku w Anglii jest dla małej dzieci. Chcecie iść ze mną na zakupy? Zapraszam serdecznie.
Bela, chodź, idziemy. No chodź. No chodź. No chodź, no siusiu. No chodź. No chodź, Belcia. Bela, Bela, Bela. Come on. Bela, Bela. Bunt na pokładzie. Idziemy? Nie pospałaś? Damy radę się ruszyć? No chodź, Belcia. No chodź. No, podnoś. No, no już prawie. Już. Ciałko w górę, up. No chodź. No chodź. Bela, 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 Bela. No chodź. Nie bardzo? Zobacz, piękne słońce. No nic. Trzeba wyjść. Idziemy, Bela? No pójdziemy, pójdziemy. No dobrze. I jeszcze jeden ostatni update. Dla tych, którzy zwrócą mi uwagę, że powiedziałam Primark. Wiem, że mówi się Primark. Ale już jestem zbyt stara, żeby się tym przejmować. No, jest. Jest progres. Idziemy? No, joga to o szóstej rano. No chodź. Bo to wyjście już trwa zbyt długo, Bela. Powiedz wszystkim, wszystkim adios. Bela. Powiedz wuf wuf. Adios. See you later. Bye.